Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Powoli chyba się sezon na degustacje plenerowe kończy i nawet nie mam tu na myśli, że jest zimno, bo ma być znowu ciepło, ale już się szybko robi ciemno. Chociaż mam nadzieję, że zdążę. Już jest po zachodzie słońca, ale mam nadzieję, że zdążę. Najwyżej wybaczycie, że jest lekki taki program katolicki Ziarno, więc ten. Słuchajcie, co to za w ogóle pomysł? Ano, widziałem, gdzieś tam mi mignęło na jepiwce, gdzieś tam, prawda, szydzono z tego, że Tomek Migdałek z Birofile Vlog, pozdrawiam, zachwyca się chyba Bojan AIPA, że sztos. Narysował taki obrazek, że tam K i 4 gwiazdki, tak jak partia 4 gwiazdek, pozdro dla kumatych. I że sztos, nie? No i tak sobie zobaczyłem, a przy okazji zaintrygowały mnie dwa nowe piwa z Raciborza. Raciborskie Chmielone i Raciborskie American Wheat Lager. To są w ogóle takie troszkę bękarty BJCP, trochę jak z tym książęcym pszenicznym lagerem. No widać, że się po prostu boją innych drożdży w browarze. No i zrobili co umieli, czyli dali coś tam amerykańskiego chmielu, zrobili nowe piwa. Na papierze oczywiście lepiej wygląda Bojan z tymi swoimi piwami, no bo to jest APA i AIPA. No ale zobaczymy. Zobaczymy. Może nie będzie tak źle. Albo będzie padaka, no nie wiem, no to jest... Na dwoje babka wróżyła, jak to się mówi. Znaczy inaczej, no nie spodziewam się cudów. Nie spodziewam się cudów. Jeżeli chodzi o zawartość alkoholu, to mamy tak, 5,4 Raciborskie Polish India Pale Lager. 14, Session. 4,5 mamy American Wheat. Ile ma APA? APA ma 5. No może tak zrobimy. <clears throat> American Wheat Lager 4,5, APA 5, chmielony lager 5,4 i IPA z Bojana AIPA 5,8. No zobaczmy, czy regionalne umieją w nową falę. Stawiam tezę, że nie, chociaż pamiętamy, że kiedyś Bojan miał Maorysa, takie piwo. Całkiem, całkiem spoko. To było z Bojana? Był Maorys? Tak, bo z Tenczynka był Aborygen, to tu był Maorys. To było bardzo fajne piwo, fajną etykietę miało w ogóle. No ale teraz tam w Bojanowie zmiany, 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 bo browar przejął Syn Marka Jakubiaka i jakby browar został wydzielony ze struktur BRJ-u. Już to nie jest BRJ, jest to osobny browar Bojan, czy Bojanowo. Dobra, nie przedłużając. Racibórz. Oddajemy w wasze ręce piwo pełne aromatu cytrusów i owoców tropikalnych pochodzących z odmian chmieli uprawianych w Stanach Zjednoczonych. Dzięki wierności tradycyjnej metodzie warzenia i użyciu słodu pszenicznego uzyskaliśmy piwo o wyjątkowym smaku, gładkości i delikatności. Piwo jasne, pasteryzowane, skład woda, słód jęczmienny jasny, słód pszeniczny, słód jęczmienny karmelowy, chmiele Amarillo, Citra, Centennial, Mozaik. Na papierze brzmi to świetnie. A zatem spróbujmy. Kapsel firmowy browaru Racibórz. No, rzeczywiście jakieś cytrusy są. Ciemny bursztyn. Klarowne prawie że. Jabłkowe estry. Wyraźne, normalnie jak z soku jabłkowego. No, spróbujmy. Bardzo jabłkowe. Ale nie jest to zielone jabłko. Tylko właśnie bym powiedział takie soczyste, czerwone jabłko. Jest goryczka już w drugim łyku. Konkretna. Taka właśnie jabłkowo-grejpfrutowa. Paradoksalnie. Skoro to jest wheat lager, czyli lager, ja podejrzewam, że oni go puścili po prostu troszkę wyżej, nie? To znaczy pomyśleli, no dobra, nie będziemy dawali innych drożdży, damy drożdże do lagerów, ale panie Heniu, widzisz pan tą wajchę? No to kręć! I wyłączyli chłodzenie. I to jest taki troszkę no nie lager po prostu, nie? To znaczy te atrybuty lagera, czyli czystość fermentacji, tutaj tego nie ma. Jest mocno, mocno jabłkowe, ale czerwone jabłko, trochę chmielowe. Znaczy generalnie to nie jest złe piwo. Jak na Racibórz bym powiedział, że goryczka po prostu wyrywa z butów. Całkiem przyjemne, no poza tym, że nie jest to, znaczy jest to piwo dziwne.
Pachnie jak cydr. Zdecydowanie. Zobaczmy Bojan APA. Bojan APA to piwo górnej fermentacji chmielone na aromat amerykańskimi chmielami Citra oraz Sabro. Sabro, kurka, największy hit teraz w ogóle chmielu. Obydwa chmiele były dodane zarówno podczas gotowania, jak i na zimno. Goryczka, słuchajcie, 7 na 10. Także jeszcze lubelski tu był. W aromacie odnajdziesz owoce cytrusowe, brzoskwinie oraz białe, słodkie owoce. Balans pomiędzy słodowością a goryczką jest przesunięty w stronę goryczki. Kapsel firmowy Bojan z wizerunkiem browaru. No jest Sabro, panie! Sabro to jest nowe Sorachi Ace, czyli kokos, trochę ananas, taka pina colada. Bardzo dobry aromat. Troszkę mam wrażenie jaśniejsze, ale może to wrażenie. Jest podobna barwa co tego Wheat Lagera. Och, już ze szkła nie ma tego pięknego aromatu jak z butelki. Mam wrażenie, troszkę siarki się wdarło, ale... Powiem wam, nie jest źle. Przede wszystkim nie jest karmelowe. Nie jest jakiś atak po prostu karmelowych nut, które są typowe dla apy takiej w starym stylu. Nie jest to jakiś mega nowofalowy smak, ale przyjemne. Lekki biszkopt, trochę właśnie tych nut takich kokosowo-ananasowych z tego Sabro. Nie jest to złe piwo. Jak na razie, znaczy lepsze ciutkę niż ten Wheat Lager. No może nie ciutkę, lepsze niż ten Wheat Lager. A bym powiedział, że bardzo dobre. Jak na Bojanowo, to w ogóle mistrzostwo świata. Spróbujmy Polish India Pale Lager. People. People. Wiele rejonów świata może pochwalić się własnymi odmianami chmielu. Tym piwem pragniemy zabrać Was w podróż po Polsce. Zakosztujcie piwa, do którego uwarzenia użyliśmy 6 polskich odmian chmielu. Junga, Izabela, Sybilla, Oktawia, Lubelski oraz Marynka. W pale się to nie mieści. Tylko polskie chmiele. Nie wiem, czy chmiele dostarcza Polish Hops. Nie ma takiej informacji. Kapsel firmowy.
Jakiś dziwny. Też bym powiedział, że troszkę kokosa, ale też właśnie tego jabłka chyba. Ciemny bursztyn. Ciemniejszy niż tutaj już taka miedź w zasadzie. Miedź, no. Miedź, rubin. Trochę mokry karton. Taki karmel, jednak tu karmelem daje srogo. Słody, jęczmienny, jasne i ciemne, słód żytni, słód pszeniczny. Kurka z tym jabłkiem, jednak coś jest z tym jabłkiem, ale bym powiedział, wiecie co to jest? Jabłecznik. Bo czuć wyraźnie nuty takiego ciasta i jabłka. Taka szarlotka, ale nie taka mega szarlotkowa, nie jak te piwa na przykład z tą, co ma tą kumarynę. No, jest ten taki, taka trawa żubrowa, o trawa żubrowa. Nie jest aż tak szarlotkowe, ale generalnie jest takie skojarzenie z szarlotką. Jest biszkoptowe i jest jabłkowe. Bardzo jabłkowe. Przy czym znowu to nie jest zielone jabłko aldehyd octowy, tylko są to estry, no. Czyli chcieliby, a boją się. Jest goryczka. No, lepszy jednak ten wheat lager. No i zobaczmy AIP. To z kolei jest chmielone Chinook Citra Amarillo Cascade. Bojan American IPA jest piwem dla osób lubiących intensywną goryczkę oraz aromat tropikalnych owoców pochodzący od amerykańskich odmian chmielu. To ja. Więc sprawdźmy. No, są cytrusy sporo. Jest też coś, co mi tutaj nie pasuje, ale jeszcze nie wiem co. Też dość jasny. Nie wiem, czy w tym <laughs> świetle jeszcze coś widać. Ciemniejszy deko niż ten Bojan APA, ale znacznie jaśniejszy niż Polish People's Raciborskiego. Diacetyl. No niestety, diacetyl. Tak, diacetyl. Są cytrusy, ale jest diacetyl. No niestety diacetyl zrujnował to piwo. Bo jest nieźle. Jest nieźle. Jest goryczka. Nie ma karmelu. Jest fajny balans w ogóle. Jest taki wyraźna, wyraźna goryczka, nie męcząca. Jest sporo owoców tropikalnych, no i niestety masło. No niestety masło. Bojan APA tego nie ma, tej wady.
Bojan APA naprawdę lekko taki kwaskowy, orzeźwiający. Tutaj by było nieźle. Byłoby nieźle, gdyby było czyściej. No niestety, diacetyl w pilsie czeskim jak najbardziej. W Milk Stoucie nawet, ale w biterze, ale nie w AIP-ie. Niestety on się gryzie z chmielami. To jest to niestety prawda, no. Wiem coś o tym, bo mieliśmy na początku warzenia z Widawą taki problem w Sępie, w Szarku, które były warzone w zimie. No chyba się ochłodziło. <laughs> Chyba się w Bojanowie ochłodziło i niestety... No niestety ten diacetyl wyszedł. Aczkolwiek nie jest źle, nie jest tragicznie. Nie jest tragicznie. Jak gdyby nie ten diacetyl, to by było naprawdę dobrze, a nawet bardzo dobrze. To znaczy, to nie jest jakieś piwo odkrywcze, ale byłoby solidne. Natomiast ten diacetyl niestety tutaj zepsuł robotę. Tutaj pod tym względem Bojan APA lepsze. Ale da się to, myślę, wypić. Myślę, że te trzy się dadzą wypić, czyli Wheat Lager, Bojan APA zdecydowanie, Bojan AIPA da się wypić, natomiast ten chmielone People się nie da wypić moim zdaniem. Ale naprawdę solidne piwa. Solidne, pijalne, nie zanadto karmelowe, z dobrą goryczką konkretną. No nie, nie powiem, żeby była zamęcząca. No nie, nie jest źle. Więc Bojana można przetestować. Raciborskie Wheat Lager też, aczkolwiek jest bardzo specyficzne. No dobra. Ta jabłkowość jest męcząca. No dobra, no i Bojan AIPA, czyli wygrywa Bojan APA, na drugim miejscu Bojan AIPA, trzecie Wheat Lager i czwarte People. Wasze zdrowie. Czyli generalnie regionalne się starają. Mam nadzieję, że Bojanowi wyjdzie lepiej, a Raciborzowi powiem, no jeśli chcecie robić lagery, no to róbcie je na zimno, no. Wasze zdrowie.